Siema, witam w kolejnych poleceniach. Dzisiaj zajmiemy się anime Tengen Toppa Gurren Lagann. Akcja anime odbywa się na ziemi, w której ludzie po prostu żyją pod ziemią, pod powierzchnią ziemi, w wioskach po prostu wkopanych dalej. Wioski są małe, brak im jedzenia. W wiosce głównego bohatera, żeby po prostu wioska się rozrastała, trzeba kopać tunele w głąb, w głąb ziemi. Um, Po prostu ludzie nie mogą wyjść na powierzchnię, bo będą zabijani przez y, wielkie mechy sterowane przez e, sterowane przez zwierzę ludzi. Nie pytajcie się mnie, co to jest. Zobaczcie w anime. Um, w pierwszych chwilach anime, w pierwszych minutach poznajemy głównego bohatera Simona e, i później Kamina. Są dwóch głównych bohaterów. E, Simon to jest najważniejszy bohater w całym anime. E, później jeszcze dołącza do nich Yoko, która no już razem tworzą cały prawie skład. W pewnym momencie jeszcze jest Nia, która no, odegra ważną rolę w drugiej części historii, ponieważ przeważnie dwudziestocztero dwudziestosiedmiodcinkowe anime mają dwie, dwa, dwie historie, e, które są czasem powiązane ze sobą, czasem nie. Ehm, więc tak, Simon podczas kopania właśnie tuneli natrafił na mały, małe wiertło, tak, można powiedzieć, że to takie małe wiertełko, takie naszynie. No i że go znalazł, to sobie go wziął i później um, tam jego Aniki, czyli Kamina, e, oni nie są spokrewnieni, po prostu to jest, e, on każe się tak nazywać. E, chciał właśnie się przebić na powierzchnię, bo chce pójść do ojca jego, który na powierzchni mieszka. Czy mieszka? Który jest na powierzchni. E, no. E, co im się nie udało, Kamina zostaje złapany z Simonem i tam paroma gościami z ich paczki i dowódca, wójt, nie wiem, szef wioski po prostu chce skazać Kaminę na więzienie, ponieważ jest no miastowym rozrabiaką, przestępcą, bardziej takim malutkim przestępcą, no, jeszcze dziecko, można powiedzieć, choć pewnie są w wieku moim. Simon w nocy, kiedy właśnie jest, właśnie został złapany Kamina, wykopuje tunel do niego, bo chcą mu coś pokazać. Jest to mech Lagann tytułowy, który jest wielkości, no trosz, troszkę niższy niż Kamina.
Yy, będziecie mieli później yy, pokazane. No i yy, nagle wpada yy, wróć. Pierw wpada Wioko, później odnajdują Lagana. Znaczy pokazuje im Lagana. Um, dzięki Laganowi idą na powierzchnię bić się z zwierzoludziami. I całe anime opiera się właśnie o mechach, o walce z e, wrogiem, może i z sojusznikiem, jeżeli ktoś chce. O walce na mechy. Mm. Jakby to jeszcze powiedzieć, anime jest mocne, trzyma w napięciu. Pierwsze trzy cztery odcinki mogą tak was e, po prostu, że to jakieś anime o mechach, nic się nie dzieje, historii prawie nie ma. No dobra, zgodzę się. Ale później to jest po prostu tak trzyma w napięciu, że no nie da się tego. Oglądałem to łącznie z Shaną i Shanę porzuciłem na trzy dni, żeby skończyć Tengen Toppa Gurren Lagann. Anime jest fajne, dwadzieścia siedem odcinków. Co do końcówki mam mieszane uczucia. No, mogliby to zakończyć inaczej, nie zakończyli najgorzej. No, mówię, mieszane uczucia, troszkę, troszkę tak, yy, ostatni minut to był taki da, znaczy ostatnie minuty przed napisami, taki da, fuck, serio. No, końcówka jest niby happy end, niby nie. Happy end. Um, a, e, nie mówiłem tego wcześniej, ale zawsze oglądajcie anime do końca. Dopóki się nie wyłączy na odtwarzaczu. Ponieważ możecie minąć kilka ciekawych rzeczy. Po napisach końcowych w Tengen Toppa jest jeszcze nawiązanie, więc oglądajcie. Bo no, to jest jakby tak e, trochę później po zakończeniu całej serii, bo dwadzieścia lat później, co tam się z nimi działo. E, nie wiem, ja anime dałem temu dziesięć na dziesięć. Po prostu jest anime, potrafi rozbawić, żeby łezka się zakręciła wokół. No, dobra, mi się nie zakręciła wokół łezka, ale tak miałem the fuck, co oni robią. Um, to jest no, taka komedyjka mechy z thrillerem, taki dramacik. O. E, dużo akcji. Hmm. Można powiedzieć, że Zyski Yoko, czyli shonen, jeszcze walka, powiedzi to. Shonen to jest taki dla facetów. No, same czyski to ecchi, ale e, tam nic nie ma z ecchi. Mm, <laughs> no bo będzie tyle. Nie wiem, próbowałem ominąć wszystkie spoilery, bo mógłbym teraz zaspoilerować wszystkim. Dosłownie. Skończyłem to anime trzy dni temu.
Jeszcze mnie trzyma, jeszcze tak się zastanawiam, e, czy by sobie jakiś owek do tygodnia poglądać, bo jest trochę owek. Nie oglądałem ich jeszcze i nie jestem przekonany, czy w ogóle ich, do, ich brać, bo jedna z owek, co patrzyłem, to chyba dotyczy samej Yoko, jakieś tam e, rzeczy. Nie wiem, naprawdę. Jeżeli chcecie, ogarnijcie sobie, możecie mi wysłać. Um, e, jak wam się podobała wtedy owka. I tak patrzę teraz. Niby, niby nie. Niby tak. Po prostu nie mają co oni robić już po zakończeniu serii, więc owka musiała być pomiędzy na przykład pierwszym wątkiem fabularnym a, dwu, a drugim lub podczas trwania któregoś z nich, bo inaczej nie dałoby się. Dobra, ale to będzie tyle na te polecenia. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Słyszymy bardziej. Dzięki, na razie.